Mam w ręku wędkę Templar C X, długość sto dziewięćdziesiąt osiem, wyrzut do trzydziestu dwóch gram. Jest to wędka stworzona do łowienia sandaczy i naprawdę przemyślana wędka. Praktycznie rzecz biorąc, wszystko tutaj jest najwyższej jakości. Wysokomodułowy węgiel niesamowicie przenosi brania. Do tego komponenty Fuji, uchwyt, przelotki. Zobaczcie, ta wędka wygląda, jakby była zrobiona przez jakiegoś rękodzielnika. Bardzo ładnie wykonana. Ciepły uchwyt na końcu z pianki, tutaj korek. Bezpośrednie przejście ręki na blank. To jest bardzo istotne, ja w ten sposób trzymam ją sobie. Przez to przełożenie praktycznie każde uderzenie czuję od razu w ręku. Nie mam tego momentu zawahania się, czy to branie, czy nie branie. Po prostu czuję i odruchowo wcinam. Bardzo ładnie, tak jak już mówiłem, przenosi brania, ale co jest też istotne, bardzo dobrze się nią rzuca właśnie nawet lekkimi przynętami. Ale to właśnie mają w sobie te wysokomodułowe węgle, że one bardzo dobrze przenoszą, bardzo są czułe wędki, natomiast no, trzeba mega uważać w transporcie, tak? Bo to nie jest wina wędki, że ją połamiemy, jak ją o pół obijemy całą na przykład w samochodzie. No. Stąd zawsze po rybach tego typu wędkę trzeba zdemontować i wsadzić do tuby. Tutaj firma Konger o to zadbała, jest porządna tuba, więc można ją przewozić. Tutaj. No patrzcie, nic nie chce się. Co to kurde jest? Na sumka nie ma strzałów ogonem. Chodzi. Jest. Zandor. O. No. No nastaw się. Pokaż się. Kawał sandacza. Do wody, nie męczymy go, niech ucieka. No i templarek daje robotę.